Boku no Pico nie oglądałem. Moda na sukces, Boże. Moi dziadkowie to oglądali. Dobra, bo znowu brutalka. Gdzie, gdzie, gdzie? Tam, dobra. Mamy brutalkę i Human Greeda. Too slow. Okej. Chciał tasiemca. No to powiedziałem takie dłuższe. Kurde, już pierwszy gen padł. Tam ktoś już w unhook szedł? A, no właśnie widziałem kogoś. Okej. Czy było to losowanie? Było. Hades wygrał. Dobra. Ściągnięte. Nice. Brawo. One Piece is real. E? Dobra, tu nikt nie kręci. Serio już? Dobra, na mainie ktoś kręcił. Too slow. Okej. Kate, co ty robisz? Ja się lepiej od ciebie lupuję. Moda na sukces jest najdłuższym tasiemcem. No nie wiem, czy One Piece nie jest dłuższy.
Ktoś tu był? A, już po unhook. Co ty odwalasz za manianę? Dobra, ta Ada tylko nie wisiała. Wy ciągle kręcicie geny w takich miejscach, że sami mi robicie trójgen. Ty, Ada, ty naprawdę myślisz, że cię nie widać? Brawo, Claudette. Ta Ada jest jakaś niepełnosprytna. Trochę tak. Trochę tak. Okej. Nice. Good job. No dobra, zbyt skręciłem. Brawo! Dobra, musimy skopać tam tego gena zaraz. Chcę pograć w Dooma. To graj. Dobra, wszyscy poza Adą po dwa haki. Ten gen jest dobry, bo on jest na jedną osobę. Muszę go troszeczkę przypilnować. Już unhook. Kate. Kate, ty byłaś mega looperem.
Jesteś mega przewidywalna również. O, dobra. W złą godzinę powiedziałem. Okej. Leży u mnie pan Heavy Rain za 7 zł. Tak, to prawda. Dobra. A, regres, świetnie. No dobra, ktoś tutaj. What? No good job, Claudette. Wejdź na Steamka i obczaj. Czym jest ciężki deszcz? Opad radioaktywny. A no właśnie. Nie, wracam się tam. Bo tamta mi zaraz gena dokręci. Najwyżej Ada nie będzie wisiała wcale w tym meczu. A dalej poszła. W-player. Okej. Nice. Żółty śnieg. Tak, kiedy nadejdzie czas wiecznego zimna, nie jedz żółtego śniegu. To ona tam jest, no way. Siema. No i pozdrówki.